Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, Suseł. E, dzisiaj chciałbym was zaprosić do pierwszego takiego pełnoprawnego odcinka z RimWorld. No poprzedni odcinek to był tylko i wyłącznie tworzenie postaci, a dzisiaj już zaczynamy naszą przygodę. Przed, przed odcinkiem sobie tylko poklikałem wszystkie rzeczy, żeby niczego nie pominąć. I w tej chwili e, najpierw stworzymy sobie oczywiście miejsce do składowania rzeczy, gdzieś tutaj. E, jednak zdecydowałem się na pierwotne miejsce, czyli żeby w tym miejscu z-, e, zrobić bazę, ponieważ mamy naturalną mm, rzekę, która poz-, pozwoli nam o wiele łatwiej e, bronić się przed e, najeźdźcami. E, dodatkowo to tutaj mamy też e, robaki, owady, czy nie pamiętam jak oni się ten, ins-, insekty, o. E, dodatkowo rudę uranu, która też jest dosyć potężna, choćbyśmy musieli insekty na-, najpierw pokonać. E, wszyscy, jeśli będą atakować od tej strony, na-, najprawdopodobniej będą atakować insekty. Tego jestem praktycznie pewien. Możliwe, że jak ata-, będą atakować stąd, również przez insekty przejdą. Więc no, kilka ataków myślę, że będziemy mogli, em, stąd zablokować. Okej. W pierwszej kolejności na pewno stworzymy... Mm, na pewno będę, będę musiał zacząć wycinać tutaj drzewa, bo to drewno jakie mamy i tak nam na pewno nie starczy. Dlatego niech nasi zajmują się już przenoszeniem rzeczy i my powoli będziemy musieli iść w e, tworzenie również pierwszych broni, typu jakieś łuki, e, krótkie maczugi. E, tylko musimy tutaj przez rzekę przejść. No to wiadomo, że chodzenie przez rzekę jest akurat dosyć e, męczące i powolne, przez co, co widać. Mm, tutaj nasze postacie dosyć e, długo zajmuje chodzenie. E, mam nadzieję, mam nadzieję też, że to ustawienie kamerki, jakie teraz jest, jest jak najbardziej w porządku. E, troszeczkę się zastanawiałem, jak to umieścić. Wcześniej, wcześniej była e, niżej, teraz ustawiłem ją wyżej. Mam nadzieję, że to będzie jak najbardziej ok. Myślę, że po prostu e, nieco lepiej to wygląda. E, i, i spróbujemy też, też rozebrać te rzeczy. Zobaczymy, czy cokolwiek z tego dostaniemy. Naszym budowlańcem był chyba tutaj Wiktor, jak dobrze pamiętam, prawda? Dokładnie. Niestety nic z tego nie dostajemy, a szkoda, miałem nadzieję, że e, coś z tego dostaniemy, ale okej. A czy mamy w ogóle kogokolwiek zajmujący się e, uprawami? Zwierzęta, gotowanie społeczne.
Absolutnie nikogo nie mamy. A nie, mamy! Kasię! Jest! Kasia jest od tego. Nie, oczywiście rolnik. Coś się popsuło z tymi. O, czekaj, czekaj, nic nie wiem. Myśliwy też nie będzie. I leśny, okej. Okay. To Kasia ju-, już zacznie sobie tworzyć um, pierwsze... No, ścinać pierwsze drzewa. A my myślę, że zaczniemy sobie już zajmować e, teren. Myślę, że taki barak na początku stworzymy. Musimy od prowizorycznej rzeczy e, e, rozpocząć. E, później oczywiście będziemy tworzyć bardziej wymagające rzeczy. Na pewno będziemy się tutaj w skałę wbijać, ale też nie mogę zbyt głęboko, a na pewno zbyt szybko zbyt głęboko się wbijać, ponieważ e, no będziemy musieli... O, co to jest? Starożytne koło. O, też możemy to rozebrać. Nie mam, miejmy nadzieję, że tutaj też zdążymy, e, że tutaj też zdążymy jak najszybciej e, wybudować te, to pomieszczenie. Miejsce do snu. Tak, tak, tak. Dajmy jeszcze podwójne miejsce do snu. Na tym podwójnym miejscu do snu miał być Kuba i... Kuba i kto? On był chyba z Izą, tak? Nie, Kasia jest jego żoną, okej. Okay. Spoko. No to mamy tutaj e, Kuba i Kasia. Okej, świetnie. Żeby Kasia tam nie poszła spać w innym łóżku po prostu. Okej. Mamy w ten sposób. Nie zaczną wybudować, nie wybudują wszystkie już. Gdzie jest Kasia? Zanim zrobi cokolwiek, e, to na, na, musi posuwać te wszystkie drzewa tutaj. Mm, no dalej, Kasia. Zbierz to drzewo, drzewo i zbierz to drzewo. Świetnie. Pierwszego dnia niestety nie mamy żadnej broni. Jedzenie też nam się powoli będzie kończyć i to w szybkim tempie. Dlatego musimy jak najszybciej. Okej, dobra. Mamy przynajmniej to zabudowane. Mm. Niestety nawet nie, nie będą spali pod e, jakąś zadaszonym terenem. Okej. Okay. Składowisko przenieśmy na, e, oczywiście tutaj. Przynajmniej nie będą już musieli przez rzekę tego przenosić. Um, no i w, w pierwszej kolejności produkcja, stół rzemieślniczy, ponieważ nie, nie będziemy w stanie nic innego tutaj stworzyć. Um, stół do badań jeszcze nie, ale będziemy na pewno musieli stworzyć tak. Stół rzeźniczy, myślę, że w tym miejscu oraz naprzeciwko piec.
Teraz mam tutaj szczura. Dodajmy, dodajmy tutaj strefę wysypiskową. Tylko na tym, na tej strefie wysypiskowej mm, trzymajmy tylko zwłoki, ale też zwłoki wszystkich oprócz e, tylko zwierząt, o. Takie wysypisko, wysypisko. Myślę, że stworzymy sobie gdzieś tutaj. Myślę, że tymczasowo e, ze spokojem mogłoby być e, tak, ale te tutaj też zezwalajmy tylko na zgniłe, a nie na inne rzeczy, odłamki. A jeśli chodzi o same odłamki, to myślę, że na początku możemy je zacząć gromadzić gdzieś tutaj. Um, no i tutaj, jak mówiłem, właśnie o, trzymamy tylko i wyłącznie odłamki, to już nie ma znaczenia. Um, oczywiście no, na początku nic, niczego więcej nie, nie zrobimy, ponieważ nie mamy odpowiednich narzędzi. I teraz tak. Kuba, musimy sobie policzyć, bo nie, nie policzyłem tego wcześniej. Um, Kuba, walka wręcz. Grzegorz, strzelanie. E, strzelanie i strzelanie, okej. Dwa do... E, najpierw trzy krótkie łuki i dwie maczugi, okej. E, kto zajmował się u nas e, produkcją? Będę musiał się nauczyć tych wszystkich e, rzeczy, kto co umie. O, ten, Wiktor. Dobra. Zacznijmy od e, krótkiego łuku. Nie, on to szyb, na szybko e, stworzy. Zobaczymy, w jakiej, jakiej jakości to będzie. Normalne, okej. Nie ma, nie ma, nie ma tragedii. Naszym najlepszym myśliwym była Kasia? A kto zajmował się zwierzętami? Kuba ma wysokie zwierzęce, ale ma, na, no to musi być Kasia. Naszym myśliwym. Dobra, Kasia, bierzesz e, to. I gdzie my tego ma... Szczura mamy, okej. Kasia, nauczysz się to jej myślistwo, ale przynajmniej niedługo wskoczy do dziewiątego poziomu. Dobra, szczur jest chyba zbyt szybki dla ciebie. Mm. Patrz, jak on daleko uciekł. Dlatego Kasia poluj na żółwia. Myślę, że żółw ci nie ucieknie. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze... O, nie tak. E, jakiś krzak malin.
E, Grzegorz też był chyba łucznikiem, tak? Dokładnie. Z łucznikiem, strzelcem. Tendry walka wręcz i Iza była e, również strzelcem, dokładnie. Zaraz wydajmy te łuki, żeby przygotować się już do, do e, pierwszych defensywy. Kasia, jak tam Kasia idzie? Lekko trafiła tego e, żółwia już w plastron, czyli od tyłu. Dosyć poważne e, trafienie. Oj, chyba, dwa, chyba dwukrotnie się go trafiła teraz. Dokładnie, dobra. Najważniejsze, że trafiła go w prawą nogę tylną. Myślę, że jak jeszcze raz e, trafi tego żółwia... Nie, jeszcze żyje. Ale strzelecko skoczyła na wyższy poziom i jest. Udało się powalić żółwia, czyli mamy pierwszego już mm, moba powa- powalonego. Jeszcze stwórzmy tak. Okej. Okay. Mm, stworzymy. A, bo my do tego będziemy, będziemy potrzebować nieco e, żelaza, więc... Wydobądź to. Żeby stworzyć to, dokładnie osiemdziesiąt żelaza, więc jeszcze więcej, więcej tego będę potrzebować. Okej. E, czy ktokolwiek u nas ma górnictwo? Chyba nikt nie ma górnictwa. E, dobra, ma e, Wiktor. Okej, świetnie. Można szybko się uda tutaj cokolwiek wydobyć. Ja wiem, ja wiem, że nasi ludzie są tutaj em, nieaktywni, ale musimy tutaj jak najszybciej e, pozwydobywać te... Mm, właśnie, możemy też zacząć sobie tworzyć jakieś te e, małe farmy. Myślę, że w takie... Dobra, tutaj małe e, pole cztery na cztery i tutaj jest pole pięć na pięć, jakieś ze dwa. E, zmniejszmy ten obszar, a powiększmy ten obszar. Ok. To malutkie pole tylko zasiejmy może hmm, ryżem. Tutaj obok dajmy może truskawki, a tutaj dajmy może... Zastanawiam się nad bawełną. Dobra, bawełna. To będzie, myślę, że dosyć ciekawe. E, drewna mamy dosyć e, ok liczbę, więc tym kompletnie nie musimy się zajmować. Em, musimy też wydobyć jak najszybciej tutaj tego. O, Wiktor w ogóle się zajmuje tylko i wyłącznie na razie tym, spoko. Trzy kawałki nam na razie wystarczą. siedemdziesiąt dwa, niestety um, i musi jeszcze jeden, jeden wydobyć, żeby, żebyśmy mogli jednak zacząć tworzyć ten piecek, a to jest kluczowe nam, ponieważ nie mam w tej chwili jak gotować rzeczy. Ja nie chcę ogniska tworzyć. Ognisko nie będzie najlepszą rzeczą.
Tutaj Kasia zaczy-, zaczyna e, obsiewać te rzeczy. Ok, możemy jeszcze na szybko, na, na szybkiego stworzyć um, gdzie to mam? Rekreacja i to. Myślę, że na, na szybko będziemy mogli coś takiego stworzyć. O, to na pewno nam pomoże. E, zawsze to jakaś re, e, jakiś mm, stopień rekreacji, e, a też minimalnie można, można sobie poprawić właśnie strzelectwo. Okej. Okay. Bawełna też już tam tutaj zaczyna rosnąć. Na tym kawałku niestety nie mamy żadnej e, e, żyznej gleby, mam tylko kamienną glebę, która no, jest jeszcze gorsza. A czy mamy w ogóle jakąś żyzną glebę w okolicy? Mm, nie wydaje mi się. Tutaj mamy żyzną glebę. Okej. Ale no naprawdę daleko to jest i mała szansa, żebyśmy mogli to wykorzystać. Mm, możliwe, że też w przyszłości wykorzystamy na przykład ten kawałek tutaj. Byśmy, byśmy obudowali go sobie e, jakąś ścianą kamienną. Okej, dobra. Większość naszych jest bez, e, bezrobotnej, tylko Kasia w tej chwili zajmuje się. E, a Wiktor... Okej, Wiktor właśnie idzie wydobywać sta stal. Mm, więc Kasia, tobie na chwilę, na chwilę wyłączę e, polowanie. A mogłaby polować Iza albo Kuba, ale Kuba jest do walki wręcz. Tak. No to Iza, no najlepsza, jedyna inna opcja na polowanie to jest właśnie Iza. No to niech Iza pójdzie. I niech Iza sobie poluje na... Te alpaki przeniosły się, przeniosły się tutaj. O, tu mam jako samotnym... A to jest nasza alpaka. O, dobra. W ogóle nasze alpaki e, nie możemy tak dać. Okej. Czy my możemy dać e, struktura, ogrodzenie na... Nie możemy, musimy na tym dać. Okej. To niech, niech na razie chodzą tak to po, po okolicy. Na co byśmy mogli tutaj jednak... E, o! Na świnki morskie. I Iza od, od razu niech poluje na świnki morskie. Okej. Mamy już przynajmniej pierwszy e, rozkaz. Grzegorz, on tutaj był od e, gotowania, więc no myślę, że niedługo będzie miał... E, a, no nie, nie zawsze gotować, bo nie mamy, nie, nie mamy co gotować. Kuba. On był głównie od zwierzęcych i medycznych. No to też na początku no, ma fa fa e, trochę te fatalne cechy, ponieważ przez większość czasu będzie bezrobotny. Niech on pomaga w takim razie. W czym on by, by mógł pomagać? Kuba, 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 Kuba. E, on by mógł poda- pomagać jako budowniczy i myślę, że jako górnik też będzie mógł pomagać.
Okej, świetnie. Wik- Wiktor już zaczyna tutaj budować e, to. I to jest tak. Skończyliśmy to, więc e, stworzymy opraw zwierzę. Będziemy go oprawiać do końca. Mm, zwierzęta tak, okej. Ale też, żeby nie, e, nie jakiejś tam niesamowitej odległości, tylko stąd e, tylko je oprawiał. Mm, tutaj też możemy... Hmm. Myślę, że mamy na początku prosty posiłek. E, do końca też je, je róbmy, okej. Mm. On już nie zacznie przygotowywać to z mm, jagód, a teraz oprawmy sobie tego, okej. I mamy troszeczkę jedzenia, spoko. Będziemy mieli trochę, e, troszeczkę mięsa. I w, te, w pierwszej kolejności, co ja będę ja chciał jeszcze, jeszcze zasadzić, będzie to mm, czekaj, strefa, pola uprawne. Myślę, że gdzieś w tym miejscu coś takiego, malutkie poletkie. Chodzi o e, zasadzenie tego. To w przyszłości pozwala nam, pozwoli nam po prostu em, nasze e, ubrania na przykład pofarbować. Okej. Chociaż tak patrząc na to, co się tutaj dzieje, no to okej, no. Mamy, mamy już jedzenie, powoli nam się jedzenie tutaj przychodzi. Mamy nasz, nasze, e, naszą małą farmę. Myślę, że powoli będziemy mogli też zacząć e, jakieś już pojedyncze budynki stawiać dla nich, chociaż nie, no, dobra. Na razie oni będą musieli być w tym, no. Nic, nic na to nie poradzę, okej. Ale dzisiejszy odcinek do, dobiega końca. Wybaczcie, że on będzie krótszy, ale nie jestem w stanie nagrać dzisiaj dłuższego. Ja się z wami będę żegnał. Do zobaczenia, no i cześć w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie on jutro.